Mili Państwo, już nasza kolejna rozmowa przez ocean na antenie. Już mam połączenie z panią Elżbietą Nowalską. Elu, witam cię serdecznie, dobry wieczór.
Witam Państwa, uśmiecham się, bo ciepło u nas, pogodny dzień, trochę pada, ale słońce świeci, a my z Basią rozmawiamy o tematach ważnych i najważniejszych.
No właśnie, taki temat, którego nie sposób przy naszych rozmowach o rozwoju wewnętrznym człowieka pominąć. Mam na myśli tutaj echa po zaistniałych, rozpowszechnionych dwóch filmach, Kler i Tylko nie mów nikomu. Filmy bardzo mocne, filmy wstrząsające dla wielu ludzi, ale filmy ważne przy obecnych czasach zmian na Ziemi i niezwykle ważne w tematach poruszanych rozwój wewnętrzny człowieka. Rozmaite są reakcje na ten film. Z tego, co obserwuję tutaj, wiele osób chciałoby, żeby w ogóle ten temat nie zaistniał. Są wręcz w ukrytym stanie paniki, lęku, bo im się jakiś świat kończy, więc nawet nie dopuszczają myśli, że to w ogóle może być prawdą. Ciekawa jestem, z jakimi reakcjami, Elu, spotykasz się ty w Polsce. No i tak porozmawiamy na ten temat, bo zaistniało coś ważnego, o czym trzeba mówić.
Myślę, że cały czas jest ten jeden wątek przede wszystkim poruszany, bez względu na to, jakie piastujemy stanowiska, jaki mamy zawód, jaką drogę życiową wybraliśmy. Istotne jest, żebyśmy byli człowiekiem i wiedzieli, co to ta nazwa po prostu określa, co ona znaczy. Człowiek to ktoś, kto stara się żyć godnie, w prawdzie, w dobru i w pozytywności. To ktoś, kto w gruncie rzeczy dzięki tej niebywałej ewolucji ludzkości potrafi kreować myśli, potrafi przetwarzać materię i niematerię. Tego nie zrobią zwierzęta, nie zrobi to las sosnowy, to zrobią ludzie. Ale ten człowiek popełnia wiele błędów. Myli się, gubi się. Oczywiście to też trzeba zrozumieć, że nie jest tak, że od razu wszyscy są po prostu geniuszami życia. Natomiast te filmy, o których wspomniałaś, przerywają pewną zmowę milczenia. Te przedziwne stany, że wszyscy niby wiemy, że takie zjawiska mają miejsce, no ale to się gdzieś dzieje, ale na pewno nie za moim płotem. To jest takie uważanie, że no wszyscy wiemy, no ale nie wiadomo, co z tym zrobić. I nagle pojawia się dokument, który pokazuje konkretnych ludzi, konkretne ich przeżycia, konkretne fakty. No, sprawa jest szokująca, bo jak ktoś powiedział w polskiej telewizji, oczekuje się od osób zajmujących się duchowością, przedstawicieli Kościoła, że są to osoby, które właśnie mówią o miłości, o dobru, o Bogu, o potrzebie zachowania wartości w życiu i to tym bardziej jest bulwersujące. No ale jednocześnie pojawiają się też głosy mówiące, że ten temat dotyczy ludzi różnych zawodów. To nie tylko ta grupa związana z Kościołem, tylko w wielu różnych przestrzeniach naszego życia różni ludzie mają tego rodzaju skłonności.
Oczywiście.
Na pewno ci, którzy zajmują się diagnozowaniem, leczeniem tego rodzaju tendencji w człowieku, mają swoje wyrobione zdania. Często się słyszy, że jest to po prostu choroba. Myślę, że możemy wiele nieprawidłowości tego świata uznać, że to robią chorzy ludzie. Bo jeżeli ktoś notorycznie kradnie i żadna kara nie jest w stanie tego człowieka zatrzymać przed byciem po prostu złodziejem, to ktoś powie, no ale ten ktoś ma no po prostu taką skazę osobowościową, no to też ktoś by się uparł i powiedział, że to jest choroba. Mnie się wydaje, że po pierwsze bardzo dobrze, że te tematy są poruszane, bo jest przerywana pewna zmowa milczenia. Masz, Basiu, absolutną rację, że ludzie bronią się przed zmianami. Ten świat się zmienia, on się oczyszcza, on się weryfikuje i chwała tym wszystkim pozytywnym zjawiskom na tej ziemi i w ludziach, że to zachodzi. Natomiast niestety trzeba sobie zdać sprawę, że jeżeli chcemy żyć w świecie, w którym tego rodzaju zdarzenia okropne nie mają miejsca, to musi się zmienić człowiek. W moich przekazach mnóstwo lat temu padło zdanie: możecie budować system sprawiedliwości, pisać kodeksy prawne i tak wam to nie pomoże, bo one nie będą wpływały na zmianę jakości myślenia i uczuciowości człowieka, a co za tym idzie zmianę ich zachowania. Zatem było wskazane, że jeżeli chcecie, żeby takie zjawiska, jak opisane czy pokazane w tych wspomnianych przez ciebie dwóch filmach, nie miały miejsca, to musi nastąpić zmiana wewnętrzna w człowieku. To się nazywa właśnie ten rozwój wewnętrzny, duchowy ludzi, bo myślę, że my żeśmy w międzyczasie tę definicję duchowości człowieka szalenie rozbudowali, bo nie myślimy teraz, że to jest aż i tylko praktykowanie religii, modlenie się, Tylko myślę, że mówimy o stanie duchowym wewnętrznym człowieka, czyli o skali jego wartości, dobra, pozytywności, z którego wynikają jego zachowania w życiu. Mówimy o tym, co żeśmy sobie już umieli uświadomić na ten temat i mówimy również o tym, że ci ludzie, którzy chcą się rozwijać wewnętrznie, duchowo, powinni wpływać na nie tylko bronienie tego, co już mamy jako pozytywne, ale również kreowanie ciągu dalszego tej pozytywności, w domyśle przeciwstawiać się negatywnym zjawiskom. I te dwa filmy są tego przykładem. Trzeba się przeciwstawić, trzeba jakoś przemówić do ludzi, żeby zrozumieli, że stop, dosyć tej zmowy milczenia. Ale też uważam, że w wielu przestrzeniach dzieje się mnóstwo bardzo rzeczy. Kiedyś napisałam artykuł na temat traktowania ludzi w więzieniach. Na całym świecie chyba wiemy, że to nie jest tak, że jeden szanuje drugiego, że znęca się człowiek nad człowiekiem i różne tam sceny też mają miejsce. No i też pytanie, dlaczego świat to toleruje. Ja myślę, że takich przestrzeni szokujących nas nieprawidłowości jest bardzo dużo, no ale nie przyłamujmy się tym, że one są. Może dobrze właśnie, że wyszły na wierzch, zostały pokazane, będą pokazywane, bo dzięki temu, jak mówi świat duchowy, będziecie się mobilizowali, żeby wreszcie coś z tym zrobić.
Często ludzie się dziwią, o jakiej duchowości mówicie, przecież religia o tym mówi, po co więcej. I tutaj, myślę, powinno się rozjaśnić, jaka różnica jest między rzeczywistą duchowością, a tym sprzedanym ludzkości ograniczonym kanonem, który poblokował dostęp właśnie do używania tej rzeczywistej duchowości w nas samych. Mam na myśli intuicję, nasze serce, które było skurczone, wystraszone przez wieki i ludzie wierzyli w to, co im się powiedziało, dlatego był lęk przed mówieniem. I teraz pojawiło się coś niesamowitego, bo nagle ktoś mówi i jest szok. Tak, bo przyszedł czas mówienia, przyszedł czas czucia. Mówimy o rozwoju wewnętrznym, o duchowości takiej, że jeżeli ktoś zaufa tej duchowości, to nie wstydzi się sam siebie, kiedy nikt go nie widzi, co robi, co myśli. Natomiast człowiek, który tylko używa wizytówki swojej duchowości, no to tak jak ktoś go widzi, to tak zrobi, jak ktoś go nie widzi, to tak zrobi, jak wiatr zamiecie. I tu jest różnica, bo przychodzi czas na wielką szczerość. Szczerość wobec siebie.
I w prawdziwej duchowości nikt się nie ukryje pod sakramentami, pod spowiedzią, bo się jest odpowiedzialnym za siebie. I przypuszczam, że największy lęk, jaki w ludziach będzie się przetaczał teraz, to lęk przed wzięciem odpowiedzialności za samego siebie. Albo chcesz, albo będziesz pracować nad sobą, albo nie. Piekło i niebo wypracowujemy sobie sami. Tutaj nie ma zbawicieli.
No szczególnie, że ono najbardziej na wyciągnięcie ręki to właśnie jest tu na ziemi, bo jest i jedno i drugie, albo coś pośredniego, prawda?
Dokładnie, dokładnie, tak.
Jako sytuacje życiowe, które sobie fundujemy. Wydaje mi się, że tak jak powiedziałaś, Basiu, że już pora na to, żeby mówić. Wydaje mi się, że w ogóle ludziom jest teraz potrzebna rozmowa. Czyli nie takie sytuacje, że ktoś mi mówi, a ja tylko słucham. Chcę też się wypowiedzieć i chcę, żeby ktoś zareagował na to, co ja mówię. Dlaczego tak wiele osób poszło w stronę tak zwanego rozwoju wewnętrznego, rozwoju duchowego poprzez zupełnie inne ścieżki niż tylko religijne? Na tego rodzaju spotkaniach jest dyskusja. Każdy ma prawo się wypowiedzieć. Zastanawiamy się, kto z nas jakieś zjawisko wyczuł lepiej. Wspólnie dochodzimy do pewnych wniosków. Myślę, że mijają trochę już te czasy, w których chcemy przyjmować pewne dyrektywy jako ustanowione, niepodważalne, tylko właśnie jest potrzebna dyskusja, chcemy rozmawiać. Kobiety tak obficie przychodzą na tego rodzaju kursy, spotkania, bo one wchodzą w dyskusję. Narzekają, że na przykład w domu, chociażby ze swoim partnerem, nie mają możliwości tak porozmawiać, jak w takim gronie, bo one szukają tej lepszej opcji decyzyjnej, jakichś pomysłów na temat życia, jak dalej prowadzić swoją rodzinę. Ale my jako ludzie jesteśmy też jedną wielką rodziną. Nam jest potrzebna rozmowa o naszych relacjach międzyludzkich, o jakości tego, co dzieje się w człowieku. I potrzebna nam jest dyskusja o naszej relacji z całym wszechświatem. Już mamy tak dużo informacji na ten temat, że trudno udawać, że ich nie ma. One są dostępne. One są dostarczane przez badania, przez różne instytuty naukowe. Cudowny czas, jednocześnie bolące fakty, te, które są podawane chociażby w filmie tym dotyczącym właśnie molestowania dzieci, pedofilii. Ja podejrzewam, że kolejne lata przyniosą kolejne filmy i materiały pokazujące w różnych przestrzeniach to, co po prostu jest. U nas w Polsce w telewizji cieszy się bardzo dużą oglądalnością program pani Bosackiej, który się nazywa Co nas truje.
Siadasz przed telewizorem, a kobieta ci pokazuje pod mikroskopem, dlaczego nie należy jeść produktów, które mają chociaż kawalątek pleśni. Pokazane, zobaczcie, ta pleśń siedzi głęboko. Nie odkroisz. Z pleśni już wiadomo, że tworzą się nowotwory. Trzeba edukować ludzi. Nie wszyscy może oglądają, ale dużo ludzi ogląda. Na drugi raz już nie będą wykrajali kawałeczka z jabłka, tylko wyrzucą to jabłko, bo lepiej nie zachorować. Trudno, straciłam to jedno jabłko, ale daję sobie coś na plus, jeżeli chodzi o moje zdrowie. To jest informacja szalenie dla nas ważna. Popatrz, Basiu, gdzieś w międzyczasie jest ten człowiek, ten tak normalnie, że tak powiem, standardowo żyjący, jak każdy z nas, który odbiera takie informacje i musi się do nich ustosunkować, bo dlatego myślimy i czujemy, no się do tego ustosunkujemy i myślisz sobie, nigdy w życiu bym nie skrzywdziła dziecka. Jest to niewykonalne. Myślisz sobie, tak, należy zwracać uwagę na to, co jemy, bo są na wyciągnięcie ręki informacje, co nas truje. Myślisz sobie, że tak, trzeba budować, wspierać wszystko, co jest pozytywne w ludziach, na tym świecie, bo inaczej to nas zaleje coś niebywałego, z czego żywi już nie wyjdziemy, albo szczęśliwi nawet nie mamy szansy wyjść. Cały czas ta cała transformacja tego naszego świata toczy się o to, żebyśmy mogli dalej w perspektywie żyć normalnie, tak jak każdy chce, po prostu normalnie, w zdrowiu i w szczęściu. Nasze dzieci i nasze kolejne pokolenia. I oto teraz toczy się ta cała cudowna transformacja, o której mówimy od lat, tylko też mam czasami i ja wrażenie, że nie wszyscy chcemy o tym słuchać, bo ważny jest temat, czy mam iść do tej pracy, czy do tamtej. Oczywiście, że jest ważne, ale są też ważne te sprawy globalne, jacy jesteśmy i czy reagujemy na krzywdę, która dzieje się w trakcie dzisiejszego dnia ludziom, ale również i zwierzętom, i naturze tej ziemi. My wszyscy potem płacimy pewien rachunek za tą falę takiej bezrefleksyjnej tendencji do agresji, ataku, krzywdzenia. My jako ludzie musimy się przeciwko temu opowiedzieć, broniąc wszystkich skrzywdzonych.
Dokładnie. Myślę, że mimo oporu wielu ludzi, te zmiany ogólnoplanetarne są zmianami sprawiedliwymi, bo tak jak mówisz, Elu, wyjdą jeszcze rozmaite aspekty skrzywień ludzkich umysłów, bo to wszystko jest obłęd umysłu naszej cywilizacji. My musimy zobaczyć jasno i chyba dzięki tej technologii, która została w obecnych czasach rozpowszechniona, udostępniona ludzkości, Mamy możliwość na skalę planetarną otworzyć szeroko oczy i zobaczyć, jaki prawdziwie następny krok, jako cywilizacja mówię, powinniśmy wykonać. Bo albo wykonamy w kierunku przepaści, bo to też jest scenariusz niewykluczony, albo zatrzymamy się, weźmiemy odpowiedzialność, każdy indywidualnie za siebie i zaczniemy świadome zmiany.
To dotyczy naszego życia, naszej indywidualnej osoby, prywatnej i jak powiedziałaś, tych spraw globalnych. Ja myślę, że to nie jest przypadek, że ostatnio ja wciąż odbieram przekazy, ja mówię je do ludzi, mówiące o tym, żebyśmy niwelowali to, co jest krzywdzące, żebyśmy próbowali synchronizować, czyli połączyć zjawiska pozytywne, dzięki czemu będą nabierały większej siły i działały na większą skalę. Nie jest przypadkiem, że mówimy o tym, że istnieje możliwość samo się zregenerowania, bo potrzebny jest człowiek silny, zdrowy, o pewnym pułapie funkcjonowania w systemie wartości, tym takim uniwersalnym. Ci ludzie są wręcz na wagę złota w tym świecie współczesnym, bo to ci ludzie są w stanie narzucić czy zasugerować, źle powiedziałam narzucić, zasugerować właśnie tę perspektywę pozytywnego rozwoju sytuacji. Negatywne to jest wojna, agresja, mordujemy się nawzajem, krzywdzimy i jeszcze nikt za to nie ponosi żadnej odpowiedzialności. Świat już to przerabiał, wystarczy, pora na inną epokę. I jeżeli będziemy się tego trzymali, to dostajemy naprawdę zielone światło do kontynuowania tego wspaniałego czegoś, co nazywa się naszym ludzkim, człowieka rozwojem wewnętrznym.
Dokładnie i nie ma nad czym rozpaczać, nie ma czego unikać, bronić. Jeśli coś ma odejść, widocznie w dzisiejszych czasach ma odejść, ma się rozsypać, przychodzi czas na nowe. I ta różnica, którą wreszcie trzeba rozpoznać, przyjrzeć się jej, zainteresować, jaka różnica jest między tą uprawianą dotychczas duchowością, a tą prawdziwą, na którą przyszedł czas. Zresztą i astrologicznie, i kosmicznie, bo tak widocznie miało być, że dojrzewamy jako ludzkość do tego, żeby zobaczyć w sobie nie rozdział, blokadę między energią stwórczą a nami, bo myśmy byli zawsze połączeni. Nam po prostu nie wolno było o tym wiedzieć. Ale myśmy nigdy nie byli odłączeni. Nas odłączył strach, nas odłączyły reguły, dogmaty. Natomiast duchowość pokazuje piękno człowieka, pokazuje możliwości człowieka, stwórcze możliwości, pokazuje radość, czerpanie tych wartości, do których tak naprawdę zawsze byliśmy stworzeni.
Więc tu nawet nie rozumiem, nad czym rozpaczać, że coś, co było, co pokazywało brzydotę człowieka, ograniczoność, mniejszość, tego skutkami są te wypaczenia, które teraz oglądamy.
Ależ oczywiście.
To cała ludzkość tak była ofiarami tego przecież.
No i tak, ty, Basiu, na samym początku naszej rozmowy powiedziałaś o bezkarności, bo nikt nie wie, więc może się ukryję i będę osobą bezkarną. My dobrze wiemy, że w energii to są informacje będące, jakby niemal ogólnie dostępne. Kiedyś ktoś powiedział takie bardzo ładne zdanie. Jeżeli człowiek wie, że istnieje świat duchowy, jeżeli wie, nie udaje, że wie, ale jeżeli wie naprawdę, to dokładnie wie, że świat duchowy cały czas widzi, co ty robisz, wie, co ty myślisz i co ty czujesz. I to już powinno podnieść skalę odpowiedzialności człowieka za to właśnie, co myśli, czuje. No więc pytanie, kto w gruncie rzeczy jest osobą tak naprawdę zajmującą się duchowością, bo jeżeli zajmuję się tymi tematami, nie wyobrażam sobie, żeby mogła zrobić coś złego, skoro wiem, że właśnie tak to wygląda. Świat duchowy ciągle wie, co ja robię i co ja myślę. I nie jestem w porządku, fair, tylko dlatego, że tam oni patrzą, tylko wydaje mi się, że mój system wartości nie pozwala mi jakby dać plamy jako człowiekowi w życiu. To jest tak wyżej podniesiona poprzeczka. Staram się, czasami mi coś nie wyjdzie, ale wiem, że to nie jest tak, że nikt nie widzi, nikt nie wie. Na pytanie, dlaczego postacie na takich wysokich stanowiskach duchowych nie mają tego świadomości, to już osobny temat. Z jednej strony jest temat, co wie przestrzeń duchowa, a z drugiej strony, co wie człowiek. Przede wszystkim to my jesteśmy dobrzy przede wszystkim dla siebie, bo nie musimy się wstydzić siebie, gdy patrzymy na siebie i w lusterku, i wtedy, gdy siebie odczuwamy, zamykając oczy. No.
No takie czasy przyszły. Ten okręt i nie jeden wielki okręt zatonie w dzisiejszych czasach, ale nikt nie pozostaje bez pomocy. Tratwy wypłynęły już dawno. Przekazy płyną od dziesiątków lat po całej ziemi. Wszyscy ludzie dostali informacje. Wszyscy tak naprawdę mogli się przygotować. Także jak mówię, okręt religii tonie, za chwilę utonie kolejny, bo tutaj tych balonów nadmuchanych, gdzie brakuje tylko dosłownie szpileczki, żeby one pękły, jest dużo więcej.
Ale po to jest Elżbieta Nowalska, po to jest Lucyna Łobos, po to jest Gangaji, po to jest Papaji, po to jest Eckhart Tolle. Mogę wymieniać godzinami teraz. Jest was tak wielu, którzy przekazujecie bezcenną wiedzę, jak dzieci prowadzicie w tej chwili całą ludzkość tymi przekazami. Więc nie ma co płakać, trzeba się cieszyć.
Tak, ale wracając do religii, wielu wspaniałych ludzi są reprezentantami religii, piękni ludzie. No i jak wiadomo, w każdej przestrzeni znajdują się osoby, które nie zasługują na tę przestrzeń, a są takie, które oby w niej pozostały. Chciałam przez to powiedzieć, że wielu ludzi w Polsce mówi, ja wierzę w Boga, a ci, którzy uznają, że są pośrednikami do Niego, to już zupełnie inny temat.
Zupełnie inny. Także Elu, dziękuję bardzo dzisiaj za rozmowę. Państwa zapraszam na stronę nowalska.pl. Kolejne kursy, kolejne warsztaty, no i oczywiście cała kopalnia cudownej duchowej wiedzy. Elu, dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Do usłyszenia.